Cześć, jestem Hedam, witam Was w siódmym odcinku na tym kanale. Jest to kanał o ogrodnictwie. Ja osobiście bardzo lubię ogrodnictwo. W tym odcinku chcę Wam pokazać, jak przekopać ziemię po innych uprawach i przygotować ją do zimy, żeby była nadal żyzna. Pierwszy raz to jest, pierwszy raz widzicie chyba mój ogródek. Tu rosły pomidory, ale już się skończyły zbiory, już nie było owoców, więc trzeba było je usunąć. Przy przekopywaniu należy pamiętać, bo można się łatwo zapomnieć, gdzie są ścieżki, a gdzie są do przekopania. Najlepiej zaznaczyć to słupkami. Mogą być nawet takie drewniane fale. Należy je wbić na krańcach graniczących ze ścieżkami. Teraz widać, odkąd dokąd należy przekopać i się na pewno nie wyjedzie na ścieżkę. <clears throat> Zakładamy rękawiczki, polecam takie materiałowe, nie gumowe, bo gumowe się często drą. Oczywiście zakładam jest problem, jak ze wszystkim się tak sobie. No ale teraz zaczynamy przekopywanie. Należy wziąć łopatę, tu sobie jeszcze wejść.
Chodź tam, tam masz wejść.
I taki mniej więcej kawałek odwracamy. Przypominam, że mam zaznaczone słupkami, żeby nie wjechać na ścieżkę. No i tak przekopujemy stopniowo cały obszar tej grządki bądź pola, a tej grządki. To już drugi krok, mam tu już przekopaną ziemię. Teraz należy wyzbierać patyki, bo one po prostu się nie tak szybko nie przetworzą na żaden dobry, no, nie składnik odżywczy, więc należy je po prostu wyzbierać. To się już wyzbierało. Najlepiej wziąć obornik bydlęcy i posypać ziemię, żeby miała w sobie więcej minerałów i składników odżywczych. To jeden z lepszych nawozów.
Nie należy zbyt dużo, żeby ziemia nie była taka bardzo... Taka nagatka na takie to tyle wystarczy, tak, takie małe. Teraz muszę zawilżyć, ale obecnie padały deszcze, więc nie trzeba. I ziemia jest mokra. Ale jeśli by była sucha, należałoby ją zwilżyć. Teraz należy przegrabić ziemię, żeby wyrównać rozkład obornika bydlęcego. W tym przypadku polecam takie właśnie naturalne nawozy, bo później nie rośliny też mają więcej tych dobrych substancji w sobie, a mniej chemicznych. Po przekopaniu należy, po zagrabieniu należy dać sortowi czas. W sensie trzeba poczekać aż przez zimę i na wiosnę będzie gotowa ziemia. Teraz należy ją po prostu zostawić tak aż do wiosny. Dzisiaj jest nieprzeciętnie zimno, ale to nic. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam pomógł. No i do zobaczenia.